Jesteśmy wyśmiewani przez twoje TikToki. Takie słowa usłyszałam dosłownie niedawno, przed chwilą. Znaczy usłyszałam. Zostały napisane przez moją siostrę. Z rodziną najlepiej na zdjęciach. Ale mi to dało tyle motywacji, tyle mi to dało takiej kurwa motywacji, że widzę ten mój potencjał, widzę, że ja przełamuję tą barierę strachu i nie boję się dodawać. I to nie jest pierwsza osoba z mojej rodziny, która mi to powiedziała, że Boże, bo ludzie gadają, co ja to tam nagrywam, a czy ja nagrywam coś złego, czy ja nie wiem, na jakichś tych portalach się rozbieram, czy cokolwiek. No nie. Także ja widzę, że tutaj idzie to na plus dla mnie i to mi teraz też dało taką motywację. Ja absolutnie się nie załamałam, ale miałam takie poczucie w sobie, że kurwa, to trzeba więcej, bo ludzie już gadają, a nie <laughs> gadają sobie o mnie. I to jest takie, takie naprawdę, to jest coś, coś niesamowitego i daje to taką, kurde, czyli coś idzie do przodu, nie? Bo już ludzie gadają, gadają. I to już nie pierwszy raz, także wstyd. Wstyd, bo po prostu mówię o nerwicy lękowej, mówię o depresji, jak ja przechodzę to. Jedna następna siostrzyczka moja, najstarsza, która mi to powiedziała, to ja sobie wymyślam. Ja wymyślam sobie i mi nic nie ma, że o, zaś sobie coś wymyśliłam. Ja, aha, to zapraszam do mojego życia, ubierz moje buty. I przejdź przez to piekło, które ja przechodziłam przy nerwicy lękowej. Wtedy możemy porozmawiać. Gdzie ja tego naprawdę nie życzę nawet najgorszemu mojemu wrogowi. I napady lękowe, gdzie karetki, szpital, głównie to hiperwentylacja, no i no, szereg, szereg innych rzeczy. Ale tutaj jestem bardzo zadowolona z tego, co zostało mi napisane, a nawet chyba tutaj wkleję zdjęcie, jeżeli mi się uda.